Cześć, siemano, jestem McICream. No i tak, ja jestem, to jest zapowiedź serii Gramy na serwerach, taka będzie nazwa, gramy na serwerach, czyli ja jestem teraz na serwerze Teamcraft i będziemy na przykład na nim grać, tam budować. No ja jestem w gildii właśnie, jestem w gildii, mam inną gildię, ja jestem tego, jestem wyciszony, kurde. Jestem wyciszony, bo spamowałem na chwilkę. Tak, więc no jestem w gildii, jak ona się legendarni, to jest nasza gildia, teraz pokażę wam odkąd ona jest. O, nie mam lagów. Pięknie. A tutaj są jeszcze parę gildii. Z tamtymi z drewna atakowaliśmy, jak rozwaliliśmy im trochę. Tutaj wygląda tak. Kiedy będę mógł mówić, bo chcę im powiedzieć, że nakręcam. I żeby się przywitali. Więc tutaj są, to jest nasza gildia. Więc, tak, dawno, przywitajcie się z... Czekaj, jeszcze powiem. Wiśnienka się przywitała. TP accept. Kurde. Tak nakręcam, więc zapowiedź serii będzie. No i ja się już będę żegnał. No to ja się będę żegnał. No i narka. Że pożegnajcie się, no dalej. No Wisienka się tylko przywitała i się. No więc ja już będę kończył. No i nara.